Zaskoczył cię ten rezultat, szczególnie właśnie ten wynik dwadzieścia cztery sekundy pięćdziesiąt siedem setnych, rekord życiowy o cztery dziesiąte poprawiony na tych mistrzostwach?
E, Bardzo mnie zaskoczył ten rezultat. Myślałam, że będzie o wiele mniejszy, ale naprawdę super czas i bardzo wygórowany, myślę.
Ta bieżnia w Rzeszowie ponoć szybka, rzeczywiście taka szybka była?
<laughs> No, taki czas to na pewno szybka <laughs> była, e, ale zdecydowanie inaczej się biegało niż w Toruniu na przykład. Jest e, inaczej łuki są ustawione i, i może to dlatego też.
Już w eliminacjach miałaś pierwszy czas, to gdzieś tam ci zaświtało, że może być ten złoty medal, czy jednak do końca, no nie miałaś pierwszego czasu, nie jechałaś jako liderka list rankingowych?
E, Wiedziałam, że Oliwia Zimoląg jest równie mocna jak ja i że to będzie bitwa do ostatnich metrów. E, Dlatego to, to złoto było takie trochę niespodziewane, mogłabym powiedzieć.
Ale ty chyba niesamowicie szybko zaczęłaś, bo tam na, na wirażu to miałaś dużą przewagę, ona była z dwa metry z tyłu na prostej.
E, Tre- em, z trenerem rozmawiając, zdecydowaliśmy, że muszę zrobić bardzo dobry start, pierwsze kroki, bo bez tego nie jestem w stanie jej po prostu na dalszym dystansie dogonić. Więc ten początek był naprawdę mocny.
I jeszcze jeden medal dołożyłaś się w sztafecie, gdzie no już nie biegłaś na swoim dystansie, bo to było czterysta metrów.
E, <laughs> Tak, dołożyłam czterysta metrów, to jest bardzo wymagający dystans, ale dałam radę razem z Dagmarą, z e, Raczkiem i z Michałem Jopkiem.
Radość też była ogromna, bo to jednak no, to jest mieszana sztafeta, każdy na siebie może liczyć, no i generalnie brąz wyszedł z tego wszystkiego.
Tak, była radość. E, Chcieliśmy może trochę lepiej pobiec, ale wydaje mi się, że i tak każdy był zadowolony z tego biegu i myślę, że było dobrze.
Jakie teraz plany masz na sezon letni, bo tak naprawdę z takim minimum to ty możesz myśleć o czymś więcej niż tylko Mistrzostwach Polski.
E, Bardzo chciałabym wystartować w Mistrzostwach Europy, ale zobaczymy, co przyniesie następny sezon. E, Teraz nie jestem w stanie powiedzieć, e, czy, czy forma będzie równie dobra jak teraz na hali.